Cześć, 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 witam Was serdecznie na moim kanale, mówi Ania i czas na drugą tygodniówkę marca. Mój marzec jest, jak widzicie, zieloniutki, koniczynkowy. Miejmy nadzieję, że szybko tak tyle zieleni będzie też na, na dworze, że pogoda nam dopisze. I co my tu dziś mamy w programie? Układ tej tygodniówki będzie nieco inny niż poprzedniej, ponieważ tutaj sobie wycinam zakładkę, ponieważ tutaj miałam pełną stronę, a tu już mam przyciętą, a ten kawałek jest raczej trudny do wykorzystania, więc będę miała tutaj Dutch door. No i troszkę muszę, musiałam się tam pościeśniać. I teraz dlatego będzie układ nieco inny. My sobie tutaj kombinujemy, więc ja tutaj zacznę od właśnie Dutch Doora. Chyba też dam, dam tą taśmę w kropki, bo ona wdzięcznie tak wygląda, chociaż ta jest ładna, ale jest szeroka. To później. Dobra. Nie spieszymy się, żeby się taśma nie urwała tak nie, w sposób zupełnie nie taki, jaki bym chciała. Tu chyba troszkę obetnę. Przepraszam, bo muszę troszkę pomanewrować zeszytem. Nie przyklejamy się tutaj. Dobra. I zakładka do Dutch Doora. Teraz tak przykładamy, żeby tutaj nie było wtopy, tak jak kiedyś. Dobra jest. I przycinamy.
I mamy to. Znów naklejka tutaj. I zakres dat. Co my tu mamy? O, tutaj. Dni tygodnia. W sumie powinnam była dni zacząć, ponieważ one mają różną długość. No ale pomieścimy się, prawda? Najdłuższy jest poniedziałek, na którego jest zostawione mnóstwo miejsca. A tutaj sobie zrobimy szlaczek. Tu są to cele. Uj, jakie mam dodatkowe napisy? Mam zakupy, weekend i cele. Hmm. Cele.
Może być. No i co my tu mamy? Robimy ramkę. No tutaj teraz wszędzie się fajnie po-, pozmieszczać, bo to nie będzie takie proste. Nie ma tutaj dużo miejsca. Znaczy, teoretycznie do pisania jest całkiem sporo. Dobra. Całkiem ładnie.
Też ładnie. Zastanawiam się, który jest ładniejszy. A tu jeszcze jest niepotuszowany. To potuszujemy zaraz. Tak, tutaj, tu, tu, tu. Czegoś mi tu brakowało. A tu nie ma tuszowania. Troszkę mi się tu przesunęło, ale no i końcówka.
No i tak, no to zapomnieliśmy, znaczy ja zapomniałam. Więc teraz potuszujemy kilka naklejek. Gdzie jest pędzel? Nie leży na pędzlu. Zwracam honor kotu. No i coś można tu poprzyklejać. Ja bym dała tutaj troszkę tych kwiatków. Ojej. Ja bym dała trochę tych kwiatów stąd. Ten duży liść trzeba, w sumie tak naprawdę ładnie by tu mi się gdzieś komponował. Ale musiałabym go najpierw wziąć. Być może tu w takim rejonie, w takim miejscu, a ewentualnie potem, jak będzie tutaj trochę więcej. Ale listki ginkgo są zawsze mile widziane. Patrzę, czy coś jeszcze tutaj można dać. Bo wbrew pozorom na, nie ma tu specjalnie dużo miejsca. Dobra, to na razie tutaj damy taki o Takie pojedyncze naklejki tu sobie damy. Ale i tak tu się dużo dzieje. Znaczy przez te ramki tak naprawdę mm, tu nie ma specjalnie coś, co dodawać. No to słuchajcie, która tygodniówka jest ładniejsza? Ta, ta jest bardziej przejrzysta w moim odczuciu, no ale tu jest troszkę więcej miejsca. Wbrew pozorom mm, tutaj to robi różnicę, tutaj jednak sporego kawałka nie ma. Chociaż ten też tor nie jest mocno przycięty. No. Która tygodniówka? Pier- pierwsza czy druga? Jak sądzicie? Jakie jest wasze zdanie? Mi się chyba trochę ta pierwsza bardziej podoba, no ale zobaczymy. Jak będzie więcej miejsca, to, się, to wrócę do tego układu. No, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję Wam za przemiłe komentarze pod, pod, pod poprzednimi filmami. Dajcie znać, co myślicie, jak, jak tam mija Wasz marzec, co tam, co tam u Was dobrego. I to słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za wspólne tworzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!